Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym omówię kolejny już wyrok sądu uzyskany przez naszą kancelarię stwierdzający nieważność umowy kredytu hipotecznego powiązanego z walutą C H F. Tym razem jednak, posługując się konkretną wygraną naszej kancelarii, postaram się Państwu przedstawić, jaka jest różnica między korzystnym wyrokiem sądu a propozycją przewalutowania kredytu, e, które pojawiają się w ostatnim czasie ze strony banku Millennium. Takie propozycje są od niedawna przesyłane, zdaje się, losowo do wybranych klientów, którzy złożyli do sądu pozew lub pozyskują z banku potrzebne do tego celu dokumenty. To właśnie bank Millennium w dwa tysiące szóstym roku zawarł z klientem kancelarii umowę kredytu indeksowanego do franka szwajcarskiego. Pozew został złożony do s-, w są-, do Sądu Okręgowego w Warszawie w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku i już na pierwszym terminie rozprawy sąd wydał wyrok, w którym ustalił, że umowa strony jest nieważna oraz zasądził oczywiście na rzecz klienta kancelarii koszty sądowe. Zakończenie sprawy po półtora roku trwania postępowania było możliwe, ponieważ sąd zgodnie z naszym wnioskiem oddalił wniosek banku o przesłuchanie swoich pracowników w charakterze świadków, a zrobił to ze względu na fakt, iż te osoby nie brały udziału w udzieleniu kredytu powódce. Sąd uznał, że sposób ukształtowania klauzul indeksacyjnych oraz przeliczenie świadczenia stron kursem franka szwajcarskiego bez jakichkolwiek ograniczeń w tym zakresie, czy to w umowie, czy to w regulaminie, godzi w równowagę kontraktową stron. Zdaniem sądu nie ma zgody na przyznanie jednej ze stron zobowiązania możliwości jednostronnego władczego oddziaływania na pozycję drugiej strony, a w szczególności na wysokość świadczenia albo kształt zobowiązania kontrahenta. W związku z tym sąd po uznaniu zapisów umownych za niedozwolone doszedł do przekonania, że umowa nie może być w dalszym ciągu realizowana. Między innymi ze względu na to, że strony nie podpisywałyby takiej umowy w takim kształcie. Em, Co ciekawe, w tej sprawie kilka godzin przed ogłoszeniem wyroku ze strony banku pojawiła się propozycja zawarcia ugody. Zaproponowano przewalutowanie aktualnego zdaniem banku salda zadłużenia po kursie obniżonym do poziomu trzy przecinek czterdzieści jeden. Po drugie, po przewalutowaniu kredytu oprocentowanie miało zostać zmienione ze stawki LIBOR na stawkę WIBOR. Co więcej, bank zaproponował także obniżenie marży z poziomu jeden i jedna dziesiąta procent do poziomu osiem dziesiątych procent. Zarówno w ocenie naszego klienta, jak i naszej propozycja ta nie była korzystna, dlatego też do zawarcia ugody nie doszło.
Na tym przykładzie postaram się Państwu pokazać różnicę między propozycją banku a tym, co faktycznie kredytobiorca uzyskał w związku z wydaniem korzystnego dla niego wyroku. Zastrzegam, że w niniejszym przykładzie mamy do czynienia ze stosunkowo małą kwotą kredytu, bo jest to jedynie sto sześć tysięcy złotych. W związku z tym podawane przeze mnie kwoty także będą względnie niskie. Saldo zadłużenia kredytobiorcy zdaniem banku wynosiło ponad dziewiętnaście tysięcy franków szwajcarskich. Jeżeli zastosowano by proponowany przez bank kurs przewalutowania na poziomie trzy czterdzieści jeden, dawałoby to nam kwotę około sześćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych i co prawda faktycznie powodowałoby spadek zadłużenia o około osiemnaście tysięcy złotych. Na pierwszy rzut oka zdaje się, że jest to korzystna propozycja. Jednakże proszę pamiętać, że saldo zadłużenia w walucie C H F jest kwotą wyłącznie wykreowaną przez bank na podstawie niedozwolonych zapisów umowy. Kredytobiorca w tym przypadku otrzymał kwotę sto sześć tysięcy złotych, e, którą praktycznie to spłacił już w całości. Jednakże zdaniem banku nadal jest dłużny kwotę około osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Co więcej, bank nie zamierza rozliczyć spłaconych już w przeszłości zawyżonych rat kredytu, a jedynie oddzielić przeszłość i ustalić nowe zasady rozliczenia na przyszłość. Zauważyć należy, że w tym przypadku wypłata kredytu nastąpiła po kursie około dwa czterdzieści cztery, czyli zdecydowanie niższym od zaproponowanego przez bank. Bank zaproponował także obniżenie marży z poziomu jeden i jedna dziesiąta procent do poziomu osiem dziesiątych procent, co także wydaje się korzystne, ale wiąże się to z wyeliminowaniem z umowy jako składnika oprocentowania stawki LIBOR oraz zastąpienie jej stawką WIBOR. Podkreślić należy, że obecnie WIBOR jest na rekordowo niskim poziomie, to jest dwadzieścia jeden setnych procenta. Jednakże jest pewne, że w przyszłości będzie on znacznie wyższy. Był bowiem czas, gdy wskaźnik ten sięgał ponad piętnastu procent. Propozycja banku oznaczała, że kredytobiorca będzie nadal związany umową kredytu, jego zadłużenie tylko pozornie spadnie, ale raty, które będzie spłacał, będą w przyszłości stale rosły. Na skutek wydanego wyroku uzyskanego przez naszą kancelarię kredytobiorca nie musi już w dalszym ciągu spłacać rat kredytu, a bank może jedynie zwrócić się o zapłatę różnicy między tym, co do tej pory kredytobiorca spłacił, a kwotą udzielonego kredytu, co w tym przypadku stanowiło tylko kilkaset złotych. Nawet gdyby sąd nie unieważnił umowy, a uwzględnił roszczenia ewentualne zawarte w pozwie, to jest wyeliminował z umowy zapisy dotyczące indeksacji kredytu, zaś umowa byłaby w tym przypadku traktowana jako kredyt złotowy z oprocentowaniem LIBOR, co jest w tym przypadku mniej korzystne niż unieważnienie umowy, to i tak byłoby to lepsze rozwiązanie dla kredytobiorcy niż propozycja przewalutowania złożona przez bank. W takim przypadku saldo zadłużenia nie wynosiłoby sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych, a czterdzieści dziewięć, nieco ponad czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. Różnica w tych kwotach to ponad osiemnaście tysięcy złotych. Dodatkowo bank musiałby zwrócić kredytobiorcy dziewiętnaście sześćset osiemdziesiąt dwa złote tytułem spłaty rat kredytu w zawyżonej wysokości, które kredytobiorca spłacił w przeszłości. Jeżeli przyjąć, że kwota ta pomniejsza saldo zadłużenia, to mamy do czynienia już z saldem na poziomie trzydzieści tysięcy, nieco ponad trzydzieści tysięcy. Oznacza to, że saldo zadłużenia niższe by było od propozycji banku o trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy złote. Dodatkowo kredyt oprocentowany byłby według bardziej korzystnej stawki LIBOR. Em, W związku z tym cieszy fakt, że w ogóle pojawiają się jakiekolwiek propozycje ugód ze strony banku. E, Dotychczas takich propozycji nie było w ogóle. Banki jednak muszą nadal popracować nad samą propozycją, która obecnie jest nieporównywalnie gorsza z tym, co można uzyskać, kierując sprawę do sądu. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.